Bonus! Dawaj. Czyli coś nadzwyczaj z tym sztucznym tworem deszczu? Może być, nie? Ogólnie powiem wam tak, że no, jest lipa z tym, co się dzieje na świecie, nie? Ile tam zostały? 4 albo 5 pokoleń, a później już ta ziemia, no, będzie tak wyeksploatowana przez człowieka, że będzie ciężko tutaj żyć. Jeszcze chwila się ropa skończy. Elon Musk musi szybko spiąć dół. Oj, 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 koniec. To jest koniec. Patrzcie to. Bam! Oj, kurwa, to jest koniec. Chyba Maxwin leci. Ej, Maxwin! 10 spinów! Maxwin! Uuu, bam! Kurwa, Maxwin. Uciekać! Tytyli! Bam! Ale dobrze. Jezu, 10k będzie. Patrzcie, 10k. 10k win. O ja! O! To jest Max Win! To jest Max Win! To kurwa musi być Max Win! To jest Max Win! Mamy Max Wina! To jest kurwa Max Win! Aaa, no musi być kurwa! Patrzcie, bam! Max Win! To jest kurwa! Widzieliście coś takiego kiedyś? Bam! Pim, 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 pim. Hello YouTube! Siemano! Bam! Siema! Słabe symbole, no ale dopierdoli tym Maxwinem czy nie? Zara na grimy idę, no! Weź backpack GFB-ków. Bam!
BAM! Dobra, teraz najlepszy symbol. No wreszcie, kurwa, coś! Wow! Nareszcie.